Witajcie! Wybaczcie, że nie było odcinków przez ostatnie 2 tygodnie. Tydzień temu w weekend miałem wyjazd i byłem poza domem i po prostu nie miałem kiedy tego nagrać. A w ten weekend był ten event Exalted Overload. I wiecie, chciałem sobie pograć, zamiast zedytować, może to głupio brzmi, ale filmik dla was, ale po prostu wiecie, fajny event był, chciałem to wykorzystać sobie w jakiś sposób, nacieszyć się tym, bo wiecie, jakby nie patrzeć, 4% do zadania Fatality i 1% szansy na odpalenie się awatara. Fajnie brzmi i jest to pierwszy raz ten event i po prostu chciałem to w jakiś sposób wykorzystać. W tym tygodniu będziecie mieli teraz ten odcinek i to są nagrywki, mówię, z tych jeszcze wcześniejszych dni, to jest ponad tydzień, 2 tygodnie temu nagrywki, czy więcej. Po tym odcinku wrzucę, będzie odcinek z łukami, testem łuków, bo już przeprowadziłem, to mam wszystkie dane, że tak powiem, taki mini test. To dla was, co obiecałem, to zrobiłem to. I w weekend powinien być następny odcinek, czyli w tym tygodniu spodziewajcie się 3 odcinków. Nie przedłużam i zapraszam do oglądania, subskrybowania i lajkowania. <laughs> Dzięki. Dobra, jestem na miejscu i od razu coś chcę zobaczyć. Już zrobiłem jednego, mam 245 do wbicia, 245, a w bestiarce mam 200, oj, 591. Zobaczę, ile dzięki temu talizmanowi, czyli 21,5% wbije ekstra. Czyli było 590, bo jednego zabiłem, dodałem do tego, dobra. Ja sobie muszę to gdzieś tu zapisać, żeby później nie było i sobie obliczę. Dobra, lecimy. Tylko szczerze, ja już nie pamiętam, jak to tędy latało się. Zrestartuję sobie ten i zobaczę przy okazji, jaki profit tu będzie można. Typ, co tutaj robi? Co to za jakiś monk mi tu lata? Monk Stonks, on wpisał się na list od 20 coś. What the hell? Od 20 do 23 Monk Stonks. Nord Lipka. What the hell? Kurczę, zazwyczaj nikogo tutaj nie było. A akurat teraz jakiś typ lata. Nie wiem, ale tak się patrzę już teraz. Ładny profil tu jest. O, i już fajny spot znalazłem. Pierwszy, to jest, ja już tyle razy mówiłem, ale wcześniej latałem tylko po tamtej, jakby takich ruinach, nie tutaj. O, ale tutaj widzę już dużo tych guardów, no to spoko, ale co jest kolejna sprawa? Profit jest bardzo wielki. 2000 pokazuje niby. Tu gdzieś coś pokazywało 2000. 3, 3,2, dalej prawie 3 koła, 4,5, 3, 4,5, 3, 3. Ja. Jak to będzie tak sypało, no to powiem wam, że naprawdę fajne miejsce pod profitowanie. To są właśnie niektóre itemy, które sam kiedyś potrzebowałem, kupowałem z marketu, więc do jutra sobie zostawię. Jak Nie sprzedam, jak nie będę potrzebował, to będę wystawiał, bo mówię, hajsu potrzebuję, chcę ten wreszcie armor kupić. Ej, kolejne jakieś ciekawe miejsce. Też tu jestem pierwszy raz, coraz tak idę gdzieś, w ogóle idę gdzieś tu całkowicie, nawet nie wiem gdzie, zabiję po kolei te wszystkie potwory. Spoko. Trochę tutaj jest tych guardów. O, lecimy dalej. Lecę dalej. Znowu cały czas to samo. Please make the sure that list free inventory. A o co tu chodzi? Co ja tu dostałem? Deepling Fleet. O kurde, widzicie, coś dostałem ze skrzyni. Co tu się... I co tu jest? Bo ja nie wiem. Jaul. A to można wejść tako? A nie mogę. Aha, tu się na bossa idzie. Na to wychodzi. Okej. Nigdy na tym bossie nie byłem. Wiem tylko tyle, że z niego leci właśnie Deep of the Armor taki dla tego paladyna. Ty, ciekawe co tu jest, ty. Obojus. Można tu wejść? A, też nie mogę wejść. Łe. <laughs> O, widzicie, odkryłem mantę, tak? Manta Ray. Pierwszy raz tu jestem, to znaczy, <laughs> nawet ta postać jest tutaj pierwszy raz. O, progres w bestiarce? Ty patrzcie, tego jeszcze mam 250 do bicia. Ja myślałem, że to wbiłem te jellyfish. A no to wychodzi, że nie. Tu właśnie na tych potworkach Deepling Guardy do dobicia. Jellyfish, manta. Ale ta manta to chyba mi się zdaje, że to ciężko będzie. Tu jest fajny spot, lepiej chyba niż tam nawet. Dużo tych guardów jest. Powiem wam, że tak na początku lepiej sypało, ale to też latam tutaj. O, są, tych jest więcej, o wiele więcej. O kurczę, fajna miejscówka. Tu będę musiał kiedyś chyba tu wpaść, żeby podobijać właśnie te manty. Sporo ich jest tutaj. Pik, pik. O, niebieski item poleciał. Te rybki to wiem, że mam dobite. O, tu ile jest potworków. O, chodźcie, chodźcie. A właśnie kalamar mam dobite? Czekajcie, muszę sobie też to zaraz zobaczyć. Kalamar. Dobra, spiszmy. C, A, L. Nie mam. Oczywiście, że nie. Dobra, to wiem, że to też będę musiał bić. Tyran to słyszałem, że właśnie chyba tylko na Rapid Invasion, bo tego występuje tylko kilka sztuk. A pajki? Pajki na pewno mam dobite. Ikę. No tak, dobra, mamy to. No i mamy już pół miliona profitu. Jeśli to tak będzie wyglądało, to tak, tutaj na Rapidzie można było tyranta robić i te mantry przy okazji i kalmery, czyli trzy bestiarki w jednym miejscu. To dobrze. Oj, tutaj jest trzeci, czyli raz, dwa, trzy. Żeby zdążyło się ten zrespić. Co jest najlepsze, zapomniałem uzupełnić sobie tych. O, nie chcę mi się stąd wracać, mam też 406 tych. Ile zostało? 5 minut jeszcze. Nie wiem, czy jak tu zostanę, czy będę mógł się teleportować. Dobra, to może zróbmy tak. Poczekam na razie tutaj i spróbuję się teleportować. Już mamy 108 wbitych. Jeszcze połowa, troszeczkę i będzie dokończone to. Jest, udało się. Dobra, jesteśmy. Idę do kupię się i wracam tam. Obkupiony jestem i wracam tam. Teraz to było tutaj. Dobra, Great Island, wracamy tam. Może już tego Monka nie będzie, to będę mógł po tym.
Tej library, czy jak to tam się nazywa, bibliotece biegać. O, po angielsku wiem, jak powiedzieć, a po polsku zapominam jak. Wstyd, wstyd. Dobra, jesteśmy na miejscu z powrotem. Idziemy, tylko teraz tak, gdzie to było? Ta miejscówka, bo tam na bibliotece lata jakichś dwóch typów cały czas biją. Nie chcę im tam przeszkadzać, niech sobie biją. Nie, to chyba nie tutaj, bo tutaj są same warriory. Tam dużo było tych guardów. Dalej jak poszedłem. Tylko wiecie co, teraz jak tam trafić z powrotem? Bo szczerze to ja nawet nie wiem, jak ja tam biegłem. Czekajcie. Chyba tu. Chyba już trafiłem. To raczej chyba tutaj powinno być właśnie, już tak widzę. I chyba tu będzie ten levitate spot i tam się wchodzi wyżej. Jest więcej tych właśnie guardów. A czy to tutaj na dół? Dobra. Za bardzo się nie, czekaj, nie bij tego. Chwila. Bo ja muszę sobie to obliczyć. 245. Czekajcie. Ja tu muszę gdzieś sobie... Dobra, tu nie ma, to te sobie wybiję i zaraz policzę sobie. 245. Czekaj, ta. 245, a było 590, a mamy wbite 890. Czekaj, ta, gdzie mam kalkulator? 890 odjąć 590. 300. A zabiłem 245, czyli 55 ekstra z tego wyszło. Yeah! <laughs> Dobrze jest. Prawie oj, patrzcie się, bestiareczka prawie dobita. Ty, zostać dobić to? Nie. <laughs> Jak się trafi, to się przyjdzie dobija. Dobra, odbieramy to. Co my tu mamy? Young Guana. To mam wbite. To nawet nie wiem, co to jest. Wiecie co? Poszukam tego potworka. Coś znalazłem, ale muszę znaleźć, jak tam się dostać w ogóle. Chyba wezmę sobie to. Tylko jeszcze ani razu nie biłem, a dużo tych potworów tam jest. Dobra, znalazłem. Czyli to jest tam na Venorę. Można się zielonym teleporterem teleportować, zielonym portalem tam. Tylko teraz czekajcie, jak stąd wyjść? No jest właśnie problem. Jak ja tu przyszedłem? Chyba tędy nawet. Nie wiem, zaraz zobaczę. Bo szczerze powiedziawszy, nie wiem, gdzie tu iść. Tutaj pójdę, do dołu, a to nie, to tędy to źle będzie. Źle idę. No, idź. Dobra, mamy, znalazłem wyjście. Teraz idę tu i wychodzimy stąd. Ale co ogólnie, w godzinkę ponad milion profitu. Jakby nie patrzeć, to bardzo dobry wynik. O, chłopaki widzę, że dalej biją. Co to za jakieś te? 250 MS, okej. Dobra, widzimy się tam na miejscu, na tych nowych potworkach. Tam jeszcze ani razu chyba nie byłem, nawet nie mam ich chyba odkrytych w bestiarce. Czyli jakby ktoś nie wiedział, na te dziady, Miss Bully, tam chyba jest dwa potworki. Ktoś mówi, że niby 3 godzinki na zwykłym respie można je ukończyć to bestiarkę. Ja tam w ogóle będę pierwszy raz. Wiem, że to się tędy wchodzi, jak patrzyłem. Teraz tutaj na dół. Skakujemy do wody, tak? Dobrze mówię? Dobrze mówię. Wychodzimy tu? Nozyr. O, jesteśmy na miejscu. O, gitara. <laughs> Dobra, będziemy bić to. Odpalamy. No i lecimy. Dobra. Wziąłem dobre runy, bo one mają... O, mówiłem, że właśnie... O, dobra, weźmy sobie je, zaznaczmy.
I tutaj tak samo, pierwszy. O, nawet w bestiarce nie miałem ten. Dobra, zrestartujemy, zobaczymy jak to wychodzi tutaj. Tu chyba nawet nikogo nie ma. Mało kto wie chyba o tej pewnie miejscówce. No naprawdę ja nawet nie wiedziałem o tej miejscówce. I tu chyba na wszystkich są 3 poziomy. Z tego co patrzyłem na mapce. Ciekawe na jakim levelu tu można siedzieć. O, tu jest nawet sporo. Ale to spoko, no bo przy okazji jak będę miał, mam tego ringa? Mam. To znowu sobie odliczę na podstawie ringa ile wbiłem tych. Ile? 318. Pewnie z 400 będzie wbitych. Jak mi się trafi jakiś inny potworek z tych mobków, to od razu będę wbijał. Co to jest? Rubbish amulet. No ale co, to już odlicza się? No cholerę mi to. Nie wiem, co to jest. A co jest najlepsze, że dobre potworki na paladyna, bo od świętości są słabe. W sensie mają odporność słabą na świętość. Czyli Massan i... O, patrzcie, 1000 coś z Massana. Krytyk wpadł. O. I tutaj jeszcze chyba można właśnie... O, tu zejść jeszcze niżej można. Jakieś kółko sobie można zrobić tutaj. Tędy, tędy. Tu zrobię kółko, tędy wtedy pójdę. Dobra. No tak się nie dziwię, że tu nikogo nie ma, bo to chyba tylko spot pod bestiarkę i <laughs> nic więcej. Ani to, nie wiem, no niby X wychodzi ile? 1 400 000 teraz rawa. Tylko że widzicie, ja na szybko chodzę, ale jakby miał to mniejszy level przyjść, to ile? Z jeden rawa? Nawet by nawet nie wyciągnął. Hajsu nie ma, to nie wiem. No 15 minut na tym spocie minęło, wbiłem 408 tysięcy rawa, no to co wychodzi? 1 600 000 w godzinę idzie tutaj na najniższym piętrze, tak latać od tych. No i raz wyrabia, normalnie można takie kółko sobie tutaj kręcić, ale to po 2-3 mopki tylko są, tu nie ma jakoś ich więcej. Może by było ich troszeczkę więcej, to by było inaczej. Co jeszcze? W godzinę tych Misguided Bully i 133 wbiłem i 112 Misguided Thief. Profitu tu wcale nie ma, 27k, niby supply loot 80k, no dobra, no bo strzały kosztują, ale to mówię, spot chyba tylko wbić bestiarkę i nic więcej. Czyli co, ja to z 45 minut będę, czy nie? Bully 136 wbitych, 140 tutaj, dobra. Dobra, włączy się jak będę kończył, taska. O ja kręcole, znowu się wziąłem, zagoniłem. Dobra, wbity. 318 wbitych, a w bestiarce 387. Jakby było 50%, to by było z 400 prawie 500 wbitych. A i ile? 37 minut zajęło to, więc... Tylko że widzicie, zabiłem 3, później zrestartowałem, dlatego to jest 315. Ale tak o mówię, 30-40 minut na ponad 300. Czyli półtorej godziny na bestiarkę? Dobrze mówię? Półtorej więcej. Koło 2 godzin. O, i teraz jeszcze odebranie nagrody, w sensie taska. Crypt Warrior. To są chyba Tak? Co ja dobrze myślę? Crypt? Crypt Warrior. A, to są tam na tym, na Edron, w sensie tam jak się na Drumę chyba idzie, tylko że ja tam nie mam dostępu, bo kiedyś próbowałem te drzwi otworzyć, muszę zobaczyć, jaki ja quest muszę wykonać, żeby tam mieć dostęp do tego. Można tego, Vulcano gra, pójść, bo jego chyba się też ciężko dobija, na spajka tam na dół, na minus ileś i lecieć to dobijać. No a to już później zadecyduję. No mamy poniedziałek rano, jest 9:00. Wchodzę i pierwsze co chciałem właśnie sprawdzić, bo wystawiłem wczoraj jeszcze order za więcej, żeby mi się po prostu kupiły i kupiły mi się te maczugi, na szczęście, bo te metal baty, ja to tam mówię metal baty, ale to dla mnie maczuga jakaś, coś wiecie, było po chyba 250 tysięcy właśnie powystawiane, jakieś niższe były po 90 tysięcy, myślę, wystawię order za ten i może się akurat trafi, jak nie, no to musiałbym to kupić, kilka sztuk, ale udało się na szczęście bez tego. Czyli bierzemy to, schowamy do depo. Czekajcie, żeby za blisko nie był mikrofon. Schowamy to do depo. No i co? Oddajemy. Wczoraj jeszcze dobiły mi się z orderu te klastery i już oddane. I teraz tylko ostatni, tak? Jest. I mamy 16. I wpadnie zaraz 11 tysięcy tasków. Ojej. Hunting tasków i 16 tych pitów, czy jak one tam się nazywają. No, soul pitów. Uważam za udany. Najgorsze to były te dwa, Usurper Archer, znaczy Usurper Archer nie, właśnie ten Usurper Warlock był najgorszy z tych wszystkich mobków. Te sobie odpuściłem, bo byłem tam, zabiłem 23, ale to tak szło opornie. Ja pewnie mógłbym to zrobić, ale nie chciało mi się. One odbijają damage, biły mocno, one jeszcze odporne są właśnie na damage, nie, no tak, na damage są odporne, na ataki fizyczne. No więc sobie to po prostu odpuściłem. I tyle. Mam nadzieję, że teraz w tym tygodniu, co przyjdzie, nie trafią mi się żadne właśnie takie te z nowych miejscówek ogólnie itemy, bo to przewalone jest, za drogie to jest. To jakbym chciał te 83 kupić, to na markecie to jest po... Chyba musiałbym wydać koło 4 milionów, bo to po 80k ktoś sprzedaje jedno? Chociaż mogę się teraz mylić. O, pozmieniali. Ale to i tak, patrzcie się. Dobra, bo tu widzę, że się nie sprzedawało, to ludzie pozmieniali te. Dobra, miesza z tym. Ale ile? 83 to musiałbym wydać? No, to co mówiłem. No to nie, to może mi się coś pomyliło, że po 80k, ale chodziło mi właśnie, że 4 miliony gdzieś obliczałem, nie? Dobra, czekajcie, bo to po 50 było, to weźmy to. To wiele było po 50, no to i więcej było. No to 3 miliony. Ja nie będę tyle wydawał, 3 miliony to już dajcie sobie spokój. Jeszcze do miliona, 1,5 miliona mógłbym coś wydać, ale no 3 miliony 2 to jest za dużo za itemy. Chyba żebym mógł je sam jakoś zdobyć, ale no niestety to jest ta nowa miejscówka, tego nie idzie tam dorwać. Tyle.
Ja czekam na ten, trafił mi się wczoraj Cave Devour, chciałem pójść tam zrobić, ale niestety ludzie, gdzie WZ zazwyczaj piątki zawsze poopuszczane, nikogo tam nie ma od godziny 23 do prawie drugiej w nocy ktoś będzie siedział. No tam patrzę, loguję sobie, no niby ludzie są zalogowani, siedzą tam. Mówię, cholercia. Dzisiaj może poczekam, aż teraz będzie reset tych weekly tasków, może akurat coś się trafi właśnie z WZ5, to akurat bym sobie zrobił, to na razie tego nie będę robił. Idę chyba na Monka na chwilę. Na Monku może idę. W ogóle na Monku nie wiem czemu nie patrzę nawet za tymi itemami. Idę, zobaczę, może coś będzie tanio, dokupuję, poddaję. Zawsze to jakiś level do przodu będzie. A mam ten, może coś jeszcze dobiję? Jakieś merlinki czy coś? Albo Minotaur Guardy. Chociaż nie zdążę pewnie. O, mamy jeden item, co jest w miarę tani. To sobie dokupię go. 80 sztuk trzeba. To 100k. Niech będzie. Okej. Girtabilu 17. O, no i gitarka. To też oddam. Super. No i to 77. O, i to można wziąć sobie. Zapominam na Monku w ogóle oddawać, wiecie, cały czas latam na Paladynie i to tak, wiecie, wychodzi. Dobra, oddajmy to. Zawsze to coś do przodu będzie. Cyk. O, ty, to aż tak. O kurde. Dobra, to ja się zacznę, zajmę się tym oddawaniem tych tasków na Monku też. O lipka. No ale w tym tygodniu jakby coś się trafiło, że na przykład w pierwszy dzień praktycznie wszystkie taski bym porobił, albo w 2 dni chociaż na Paladynie, to bym mógł się skupić też właśnie na Monku, żeby go do tego 200-250 levelu dobić, co najmniej. Pozmieniać mu troszeczkę gear, ale to też taski, ale to wiecie, na dwa konta leci, na dwie, to tak teraz ciężko jest. Reszta tych itemów to za droga, po 10, 17 tysięcy, tu chyba 10 tysięcy, ten chyba gdzieś 15 czy 20, coś takiego. Ech. Dobra, wylogowuję się i czekamy na serwer, zapis serwera. Dobra, na Monku najpierw weźmy, bierzmy punkciki, o, szybkie ten. Po 3K! Oszaleli! 361 Naga Warrior Skull, no to dobra, mi to na to nie stać, na Monku. Berserker, Rowing Glen, może coś by z tego dokończył. O, tego to na pewno nie. No nic. Dobra, loguję się na tego Paladyna, tylko idę odebrać nagrodę. O, widzę, wszyscy w <laughs> depo siedzą. Dobra. Idę, zaraz wbijam na Paladyna. Dobra, jesteśmy na Paladynie. Zobaczmy, co tu się będzie działo. 11, no to co? Odbieramy ekspert znowu, tak? Ekspert. <laughs> Ja. Brain Squidy, no to już to odpada, na pewno nie. O, Super Archery, no o, to jeszcze idzie zrobić. Hellfire'y. Ja kręcole, nie. Dobra, idę zobaczyć z tymi itemami, jak to będzie. Dobra, zestaszujemy to. I co, lecimy, oddajemy, to level wpadnie. To zaraz niedługo trzeba będzie się przygotowywać na fotkę ogólnie na 800 level. 800 level. Kto by... Ja bym w ogóle nigdy w życiu nie pomyślał, że 800 level kiedykolwiek wbije w Tibii. Dobra, oddajemy.
Nawet zaraz. Mamy level 799. To też, dobra. Idę po te. Idę were talizmany samemu sobie wydropię. Dobra, widzimy się za jakiś czas. Dobra, idę sobie te were mopki pobiję samemu, to sobie wydropię, nie będę tego kupował. Tylko czekajcie, a no dobra, to chyba freeze potrzebuję. Ciekawe, czy to szybko powpada. Zobaczę, ale powinien moment wpaść. Tak mi się zdaje. <laughs> Chociaż to są chyba te, co słabiej wypadają. Knajfy przy okazji powpadają. Zaraz na dół zejdę. Dobra, ja was tym nie będę zanudzał. Prosto jak zdobędę, to odezwę się. Wiecie co? To chyba nie będzie takie łatwe wydropić. Ani jednego jeszcze nie wydropiłem, a już pozabijałem ich trochę. Cholera jasna, jeśli to jest takie rzadkie, no to no chyba pójdę i kupię, no bo szkoda czasu na to. Wiecie co, ja sobie po prostu na tych chyba were hienach zarobię po prostu na te i kupię, no bo to w ogóle wcale nawet nie leci. Ja nie wiem, co jest grane. Już prawie 15 minut zaraz będzie, jak jestem na spocie. No może nie 15 minut, no z 10, ale jeszcze ani jeden nie poleciał, więc coś jest chyba nie tak. I w ogóle sprawdziłem dla pewności, czy nie mam przypadkiem skip, wiecie, przy zbieraniu itemów, czy nie wiem, czy może nie mam zablokowane, żeby omijać te itemy, ale raczej nie sądzę. No i jeszcze ani jednego nie ma tego talizmana. O, jest jeden wypad. Wow, jest jeden. <laughs> Ile tego potrzebuję? Jeszcze 15. Nie wiem, idę tamtą klatę wezmę. Jeśli nie będzie, to idę stąd. Nie będę tu siedział, aż wydropię tych 15, no bo to nie ma sensu siedzieć godzinę. Już wolę w tym momencie innego taska sobie robić niż ten. Ja myślałem, że to szybciej poleci. Myślę, kurczę, tam z 5 na pewno na 10 minut poleci. Posiedzę z pół godziny i będzie. A tu widzę, że chyba raczej nie. No nie, dobra, zmykam stąd. Idę do depo, wezmę sobie to dokupię. <laughs> Bo szkoda czasu, naprawdę. Idę to staszuję, to co mam tutaj. Idę, zobaczę. Dobra, no to weźmy tego, ile potrzebuję, 15. Niech będzie. To zarobiłem sobie akurat. <laughs> W inny sposób. Okej, no to oddajmy to. Okej, mamy to. Czyli delivery taski wszystkie skończone. No i super, to mi się podoba. Oby nie z tym. No i teraz tak. Hellfire nie wiem, czy zrobię. Brain Squid też nie wiem, czy zrobię. Reszta powinna być bez problemu. Honey Elemental. Dostęp trzeba. Honey Elemental nie jest przypadkiem na tej nowej miejscówce, jak oni się nazywa? Cake, coś tam, czy nie cake. Wiecie, o co mi chodzi. Czyli trzeba będzie zrobić dostęp. No dobra. Idę działać w takim razie. Co najpierw zrobimy? Trzeba będzie łuk prawdopodobnie przerobić na ten, albo nie łuk, kuszę sobie wezmę, zrobię z tym, z właśnie, żeby Reaper Spektry można było bić, bo tam żaden demet fizyczny chyba nie wchodzi. A, kolejna sprawa, trzeba sobie dokupić punkty, w sensie, no, wydać. Mamy 13 tysięcy, lecimy dalej. Kupujemy 13 punkt, buy, poszło.
Mamy 13 punkt. Następny 9000. To następnym dziele, następny poniedziałek kupię. Okej, no to działamy dalej. Dobra, pierwsze co idę to na Were Pantery, bo akurat mam preya na damage. To czekajcie, dobrze ja to biorę? Wybieram? Tak, wybieram sobie to, bo mam Were Pantery, to zrobię sobie najpierw je. One szybko powinny pójść. I kolejna sprawa, jeszcze muszę sobie dopisać. Gdzie to jest? Freeza, dobra, mamy to. Okej, idę działać. No i teraz to można bić. A przede wszystkim nie mówiłem wam, ale wczoraj popisałem sobie z kimś, że jednak prawda, najpierw może się skupię z tym, bo mam 21,5%, dobiję do tych 25 i w damage będę szedł. Już sobie w damage właściwie idę, już 6% mam, więc jednak w tego bestiary to nie ma co do końca iść głupio, tylko bestiarka na tym talizmanie. Dobra, działamy, działamy. A nie mam zrestartować sobie. Dobra, zostało mi już task prawie skończony, 4 do dobicia. Ile? No, pół godzinki i task zrobiony. No to to jest szybki task z tymi Were Panterami. Were Pantery, szybki task. To jest chyba ostatnia klata będzie, ja stąd zmykam. Przy okazji podobijałem sobie Were Krokodyle i Feral Were Krokodyle do bestiarki. No i task skończony, super. 26 minut, 27 powiedzmy. Całe pół godzinki, 200 dobić. Super. Lecimy stąd. Pójdę do depo, zobaczę, co następne będę mógł zrobić, ale nie mam dzisiaj za bardzo dużo czasu, bo zaraz do roboty. No idź tam. No i czemu nie chcę iść? Leć. Widzimy się w depo. Dobra, to sobie przelosuję za darmo. Może coś wpadnie, co będę potrzebował. Nic. Tu coś potrzebuję do taska. Wiecie sobie to wezmę taką. Nic nie ma. Losujemy dalej. Nie. I tutaj coś będę potrzebował. Chcę tego jeszcze bounty taska zrobić. To sobie chyba na tyranty odpalę. To szybko sobie zrobię. To sobie na razie zostawię. A i co ja miałem robić w ogóle? Muszę posprzedawać itemy. No wreszcie hajs trzeba jakiś zarobić, a najlepiej sprzedawać chyba teraz, póki ludzie sobie wymieniają to wszystko. Więc to pewnie długo, dużo zajmie, więc trzeba będzie, wiecie, no jest tego troszeczkę, a chcę to posprzedawać. Swoje itemy pooddawałem, to jest najważniejsze. Dobra, zbieramy ten hajs. Ja tu się będę z tym bawił, bo to zajmie troszeczkę. Wezmę sobie najpierw itemy, co do Rashida. Widzę, że nie są jakieś, są tańsze na markecie niż u tego NPC-ta, to wezmę to wszystko będę brał i po prostu pójdę do NPC-ta, posprzedaję. No jakoś to sprzedawanie schodzi, ale powiem tak, stone. Mam te stony, kiedyś to kupiłem, nie wiem, już wspominałem chyba na którymś z odcinków. I tak się zastanawiam, czy to w ogóle pójdzie do góry, ale to tak, 2, 2, 2 tysiące. Ja nie wiem, czy to jest sens w ogóle trzymać, to jest prawie 6 milionów zamrożone. Ja to sobie może wystawię, to schodzi po 13k. Za 13k wszystkie wystawię i niech to idzie. Nie będę tego trzymał. 13k, ile z tego będzie? 8 milionów. Sprzedaję to, niech to idzie. No, mi hajs jest potrzebny, a to leży już praktycznie, od kiedy ta zmiana była? Będzie z rok ponad? Lepiej nawet. Sprzedaję to, niech idzie. Lecę dalej. Fajny zarobek będę miał, bo na tych katasach jak siedziałem cały czas, to mam 32 bury Starrowów, a znając życie, jak będę latał i robił jakąś bestiarkę, to pewnie i tak będę używał diamentów, bo Mocniej biją i większy obszar dają, więc ja to sobie sprzedam. Ciekawe z tego, jaki hajs będzie. 5. To jest milion, wpadnie, jakby nie patrzeć. No, ej, ładnie. No, mamy 23 grudnia. Idę zobaczyć. Wczoraj miałem kilka głosów jeszcze na Oramond, w sensie na Oramond ten task, nie taski, tylko te głosowanie. I zagłosowałem, żeby były w dungeonie właśnie deteki. Jak będą, to sobie będę starał się siedzieć te godzinkę, dwie na tych detekach, ale no niestety mamy minotaury, czyli zapomnijmy. Dzisiaj wtorek, zmiana powinna być, a nie ma, więc trzeba będzie co innego kombinować. Dobra, słuchajcie, jak nie ma tego Oramond Catacombs, prawdopodobnie to dalej się skupię na weekly taskach. No Monku chcę trochę posiedzieć, to może na Monku posiedzę. A kolejna sprawa jest taka, że idę sobie obliczyć, bo mam aktualnie 115 milionów. Posprzedawałem tam dużo rzeczy, powystawiałem te wszystkie, większość tych creature produktów, to co do Rashida mogłem wystawić, w sensie co by na markecie się nie sprzedało, bo tego jest od groma, to wziąłem, posprzedawałem. I tam inne rzeczy, no nie, do innych NPC-ów. No i teraz wezmę, obliczę sobie, bo chcę wbić ten jeden magic level przez ten tydzień po prostu, jaki jest ten exp i skill event. I tak samo chyba dystans, żeby dobić, żeby był ten 122 podstawa, nie? I teraz pójdę, wezmę sobie na stronę, obliczę mniej więcej, ile będę potrzebował tych lastingów. Obliczę, jeśli za dużo będzie, żeby dystansa dobić do końca, no to nie będę w to inwestował po prostu, bo mówię, chcę kupić ten armor, a nie chcę ten, ale magic level bym chciał dobić, ten jeden. No zrobiłem sobie takie obliczenia i wychodzi to, że na magic level muszę właśnie z 30 baniek wywalić, czyli 3 lastingi co najmniej kupić, żeby dobić. Tak samo na dystans 30 baniek. Więc zrobimy tak, ja sobie magic level dobiję, kupię sobie te lastingi 3, żeby magic level tylko dobić, a reszta to już tam, mówię, nie chcę za dużo hajsu na razie w skille inwestować, bo po prostu nie mam, a chcę ten armor dokupić. Także biorę do tego dziada, gdzie są te lastingi? Lasting. Weźmy sobie. Raz, dwa, trzy. Na razie. Dobrze? Dobrze. Bye. Zostało 85 milionów. O, nieciekawie. Okej, to będziemy skillować. Level może wpadnie Magic kolejny. Dystans to sam się sam wbije pomału. <laughs> Były gobliny, wziąłem ten Xmas. Merry... Kurde, ja nie wiem, czy to... Merry Christmas. <laughs> Chyba źle napisałem. Zostaw to tak. Jak to było w tym meme? W memie? Chuj, zostaw to tak. <laughs> Dobra. <laughs> Wziąłem sobie, bo te gobliny latały, to tam pozabijałem sobie na Monku, przy okazji bestiarkę wbiłem, tam trzeba 5 do nich i dostaję 10 charm pointsów. No i patrzyłem, w depo miałem prawie 150 parę, tutaj wymieniłem te bagi, dostałem z 20 parę. To dokupiłem sobie jeszcze za 250 i mam Ancient Ben Lord Santa, o. I sobie do domku powstawię. Yeah.
No, trzeba to zrobić. Nagrywa się. Dobra, teraz wyostrzyło, jest gitarka. No, zostało mi do wbicia. Trzeba celebration zrobić. <laughs> Mam nadzieję, że tam nikt żadnych potworów nie zabije, że nagle dostanę dziś 800 level. Ale tak, na pustyni się chyba najlepiej to robi. Idę powyrzucać niektóre rzeczy. Czekajcie, tu trawa, tu dobra. Te kamienie powypieprzamy stąd. To się da? Tego się nie da. Dobra, się mi z tym. Tego jeszcze kamienia gdzieś wyrzucę. Przygotowanie trzeba zrobić, no kurczę. Wbijanie 800 levela. Nigdy w życiu 800 levela w Tibii nie miałem. Okej. I teraz czekajcie, ja sobie tu mam gdzieś poprzygotowywałem, to nie jest tak. Obrzeża zrobimy sobie. Dobra, ja was nie będę zanudzał, ja przygotuję sobie to. Nie wiem, czy to... Chyba to źle wygląda. Może jakbym dał pod spód ten? Czekajcie, co zobaczę, czy jak to dałbym niebieskie pod spód, to by inaczej to wyglądało. Czy to ma znaczenie? Dobra, idę sobie skorpiona doprowadzę. <laughs> O jednego, chodź, ty, chodź, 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 chodź. Ty chodź. Oje! <laughs> Chodź tu, dziadu. Ton, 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 ton. Powiem wam tak, no nigdy nie sądziłem, że w tej grze zdobędę 800 level, to jest dla mnie coś po prostu, nie wiem, niebywałego, no bo kiedyś 400, wola Boga, 400, co to będzie, 500, 600, tam 700, a tu widzicie, już 800 praktycznie dobija. Także 3, 2, 1. Jest, mamy 800 level. Uhu. <laughs> Dobra, no to czas. Do grindu. Wracamy do grindu. <laughs> Widzimy się, jak będzie 900.